Witajcie! Nazywam się Marzena Mawricz, jestem psychologiem klinicznym i psychoterapeutą. Dla Was stworzyłam kanał Rozmowy z psychologiem, na który zapraszam ciekawych, niesamowitych, niezwykłych i kreatywnych ludzi. A dzisiaj zapraszam Was na rozmowę z Agatą Dąbrowską, która jest trenerem personalnym, dietetykiem, oraz z Bartkiem Paluchem, który jest również trenerem, ale i również fizjoterapeutą. Oni pokażą dzisiaj, jak dobrze oddychać, jak się motywować, no i jak wstać z kanapy. Zapraszam. Na wstępie mam dla Was takie pytanie, może nie wiem, czy trudne, czy nie, ale chciałabym, żebyście się wypowiedzieli, każdy z osobna. Co Wy myślicie o tym, jaki jest teraz kult ciała?
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o kult ciała, aktualnie jest on na dosyć wysokim poziomie. Obecnie można zauważyć taki trend, że ludzie coraz bardziej gdzieś tam skupiają się na swoim wyglądzie, na swojej sylwetce i bardziej zwracają na to uwagę. Więcej osób gdzieś tam jest świadomych swojego ciała, zaczyna ćwiczyć, również ze względów sylwetkowych, ale też, co bardzo mnie cieszy, jakby robią to też dla swojego zdrowia, dla, dla lepszego samopoczucia i to jest w tym wszystkim bardzo fajne, że, że to się zmieniło, bo myślę, że ileś lat temu, kiedy byłam jeszcze małym dzieckiem, trener to była raczej taka osoba, która przygotowuje kogoś, nie wiem, do jakichś zawodów i tak dalej. A teraz wystarczy popatrzeć na to, jak popularny jest zawód na przykład trenera personalnego. Gdzieś tam ta świadomość się zwiększa.
Okej, czyli ty, dla Ciebie to, że ten rośnie ten kult ciała, tak to nazwałam specjalnie, to widzisz w tym dużo pozytywów, Agata.
Pozytywów, ale negatywów również. Jakby wszystko zawsze ma swoje dwie strony. To super, że ludzie o siebie dbają i, i to jest bardzo fajne, bo, to, bo wiemy dobrze, że sport jest to coś bardzo pozytywnego. To kształtuje nam nie tylko sylwetkę, ale nasz charakter, dbamy o swoje zdrowie, ale jeśli pewne jakby granice zostaną przekroczone, to ten kult ciała niestety może um, trochę negatywnie wpłynąć na naszą psychikę, bo um, znam też wiele przypadków i czasami pracuję z takimi osobami, które tak mocno jakby chcą zmiany tej swojej sylwetki, że zaczynają się jakieś takie problemy natury psychicznej. Po prostu źle zaczynamy postrzegać swoje ciało, patrzymy tylko przez pryzmat jakichś tam negatywów i to niestety nie jest fajne zjawisko, a w dobie Instagrama, internetu, idealnych sylwetek łatwo też się w tym wszystkim zagubić.
Mhm.
A ty, Bartek, jak to widzisz od takiej strony fizjoterapeuty? Kult ciała.
Tak jak w sumie zaczęła Agata, to jest moim zdaniem, znaczy określenie kult ciała troszeczkę nam już gdzieś sugeruje sposób myślenia o tym tak zwanym kulcie ciała, bo tak naprawdę kult ciała to jest dla mnie osobiście, to jest dbanie, czy dla moich podopiecznych, to jest dbanie o swoje zdrowie, o, o funkcjonowanie swojego ciała, co wiąże się również z funkcjonowaniem głowy, bo to jest bardzo sprzężone, więc jak gdy pokazując tą drugą stronę tej karty o nazwie kult ciała, wydaje mi się, że tam jest bardzo wiele pozytywnych wyrazów zapisanych, bo możemy dbać, dbając o własne ciało, tak naprawdę dbamy o swoją głowę, a tylko wtedy, kiedy my gdzieś tam zaprogramujemy tą głowę w troszeczkę taki nieodpowiedni sposób, tutaj Agata nawiązała do tego, do tego, co widzimy gdzieś w różnych sieciach społecznościowych, na Instagramie, jakichś modyfikacji różnych zdjęć, okładek, gdzie ludzie są perfekcyjni, chociaż też to perfekcyjni to jest właśnie pojęcie względem. Dla jednej osoby ta sylwetka jest perfekcyjna i wydaje się, że to jest okaz zdrowia dana osoba, a tak naprawdę nie do końca wcale tak musi być. Nie, nie, jakby nie mówiąc już tutaj o samej sylwetce, poziomu tkanki tłuszczowej, tym jak pięknie wyglądają mięśnie, ale samo w sobie określenie kult ciała wydaje mi się, że jest, ja staram się je odbierać pozytywnie, ponieważ wiem, że dbając o własne ciało, dbamy również o swoją głowę i ten aspekt fizjoterapeutyczny, każdy ruch dla człowieka jest dobry, więc jeżeli tylko, nawet jeżeli chodzi tylko o, o to, żeby dobrze wyglądać, to przez przypadek zrobimy tyle dookoła fajnych, pozytywnych rzeczy dla siebie samego i poprzez to dla innych, że naprawdę warto.
Słuchajcie, a jak wy to rozumiecie, że mm, tak bardzo się zmieniamy na etapach rozwojowych, w takim znaczeniu, że jak jesteśmy maluchem, to nie możemy usiedzieć w miejscu, nie? Wszystko nas ciekawi, kręci, pędzimy, gonimy drzewa, nie drzewa, trzepaki, wszystko. I no tutaj rodzice się strasznie denerwują. Ale to jest taki moment, że dziecko garnie się do tego ruchu tak bardzo. A potem mamy taki etap, że właściwie zastygamy na kanapach, siedzimy na fotelach. Dlaczego? Jak wy to rozumiecie?
To wydaje mi się, że to też jakby zależy, choć zapewne jest tak, jak mówisz, że większość tego społeczeństwa już w dorosłości e, jakby nie jest spragnionych tego ruchu, bo e, na pewno duży wpływ jakby na to ma wiele czynników. Na przykład jeżeli ktoś od małego gdzieś tam był zachęcany przez rodziców i zapisywany na przeróżne zajęcia sportowe, basen, balet, tańce i tak dalej, to gdzieś tam wydaje mi się, że wtedy z tym ruchem, z tą aktywnością fizyczną ten stosunek, ta relacja jest trochę inna, no bo jakby od dziecka wiemy, że to jest coś fajnego, to jest coś, co fajnie nam programuje głowę i jakby jest bardzo dużo pozytywów i nie traktujemy wtedy tego ruchu jak coś, co jest takim, nie wiem, przymusem, bo nie wiem, przytyło mi się kilka kilogramów i ojej, muszę, no bo chciałabym lepiej wyglądać, ale, ale mi się nie chce. No a z drugiej strony, jeżeli ktoś od małego nie miał takiego, takiego bodźca i jakby nie zobaczył, że to jest coś fajnego, no to jest to gdzieś coś nowego i umówmy się, na, na początku yy, jakby wdrożenie się w tą aktywność fizyczną jest yy, czymś wymagającym. Nie wiemy, jak to zrobić bardzo często, popełniamy jakieś błędy, możemy yy, wykonać coś w nieprawidłowy sposób, co powoduje różnego rodzaju kontuzje, więc się boimy. Nawet jeśli nie ma tych kontuzji, no to zapewne są zakwasy, boli nas ciało, nie wiemy, czy to jest naturalne, czy nie. A jakby organizm ludzki jest zazwyczaj tak skonstruowany, że wolimy sobie poleżeć na kanapie, odpocząć. W dorosłym życiu mamy dużo obowiązków, różnych zadań i, i jesteśmy zmęczeni. No i jeśli ten wysiłek fizyczny kojarzy nam się tylko z czymś takim, mm, tak, to wtedy nam się po prostu nie chce tego wykonywać, ale ja wiem, że już wychodzę troszeczkę do przodu, ale naprawdę jak, jak się wytrzyma jakiś tam pewien okres czasu, zaczynamy dostrzegać wtedy te pozytywy i, i nawet jeśli ktoś jakby od małego nie trenował i nie wie, jak to jest, to każdy przy odrobinie wytrwałości jest, jest w stanie dostrzec te pozytywy i każdy inne, tak?
Jakimś przykrym obowiązkiem kolejnym.
Bo dla jednej osoby to będzie sylwetka, dla drugiej zdrowie, nie wiem, kogoś bolały plecy, nagle, nagle funkcjonuje znacznie lepiej, mu się pracuje, jest sprawniejszy, a ktoś inny radzi sobie lepiej z problemami i z, ze swoją głową, więc, więc naprawdę warto spróbować.
No tak, czyli mówisz o tym, i to też pewnie warto powiedzieć wszystkim rodzicom, że promowanie tego ruchu, zapraszanie dzieciaków do aktywności fizycznych, do jakichś e, takich e, ćwiczeń, czy w ogóle jakiegoś ruchu na powietrzu, narty zimą, latem jakieś pływanie.
Tak, nawet, nawet takiej zabawy z dzieckiem na, czy w domu. Często jakby rodzice, ja też się z tym spotykam, myślą, że nie, jak ja mam dziecko, to już nie mogę potrenować sobie w domu, no bo mam dziecko. A przecież możesz wziąć do zabawy dziecko. Oczywiście jakby trening z dzieckiem troszkę inaczej wygląda niż mamy taką godzinę tylko dla siebie, ale jeśli pokażemy temu dziecku, że to jest fajna zabawa, no i oczywiście jesteśmy trochę z dzieckiem, trochę powiedzmy robimy jakiś trening z YouTube'a, czy ulubiony program treningowy czy jakieś tam ćwiczenia swoje, które mamy w głowie. Ale jest to też pokazanie takiego fajnego nawyku dziecku i, i to w nim później zostaje, bez względu na to tak naprawdę, czy później jego sportowa kariera jakoś się rozwinie, czy będzie miał zupełnie inny zawód, będzie prawnikiem, lekarzem bądź kimkolwiek innym, na pewno nie będzie to stracony czas.
Mm. Najgorsze są te wszystkie zakazy, nakazy. Nie siedź, nie ruszaj się, bo to najbezpieczniejsze.
Dlatego najfajniej jest wybrać taką formę, która sprawia w jakiś sposób mu przyjemność, bo jest tak wiele teraz możliwości i dla dzieci, i dla dorosłych, że, że oby tylko były chęci.
Mm. Jasne. Słuchajcie, no to teraz może Bartek, od czego zacząć tą naszą aktywność? No bo tak, okej, już zobaczyliśmy różne rzeczy, ludzie wyskakują, wszyscy patrzymy, ten biega, ten coś robi, ten się rusza. Dobra, to ja też. To jak zacząć, żeby sobie nie zrobić krzywdy?
To już jest bardzo indywidualne, to ja mogę się ciebie zapytać, co najbardziej lubisz lubić? Jaka aktywność sprawia ci najwięcej przyjemności?
No to ja, super, ja najbardziej lubię spacerowanie.
Odwróćmy może trochę rolę na chwilę. No i właśnie od tego powinnaś zacząć.
Super, ale to super.
Jeżeli najbardziej lubisz spacerowanie, to, to cię nie zniechęci. To nie będzie trening, który spowoduje, że będziesz się, e, nie wiem, jakoś gorzej czuła, będziesz musiała się do niego zmusić, tylko wręcz ty masz pozytywne odczucia i w głowie masz zapamiętany e, ten pozytywny obraz.
Takie pozytywne nastawienie.
Tak, kurczę, fajnie, mam czas, idę na spacer.
Mhm.
Super, że mam dzisiaj czas w ciągu swojego dnia czy tygodnia, to już jest mój, nie wiem, czwarty, kolejny, piąty, szósty któryś spacer. My też bardzo często spacerujemy, bo, bo ten spacer to jest bardzo, bardzo ciekawa forma aktywności, już takiej, można powiedzieć, jak najbardziej sportowej. Mamy ruch, wiele słyszeliśmy o, o tej liczbie kroków, którą należy zrobić, później się ona troszeczkę zmieniała.
Mhm.
To, co jest najważniejsze, to żeby wyjść tak naprawdę na ten spacer, bo czy on będzie bardzo długi, czy będzie krótszy. Wracając do początku naszej rozmowy, on nam przyniesie bardzo dużo korzyści i dla naszego ciała, ale również dla naszego, dla naszej głowy, dla całego układu nerwowego, gdzieś będziemy w stanie zrzucić to napięcie, stres dnia codziennego czy całotygodniowego. Hormony zaczną w naszym ciele fajnie się produkować i, i te endorfiny siłą rzeczy od razu gdzieś nam dadzą tego, ten pozytywny kop do dalszego działania, więc jeżeli ktoś lubi spacerować, ktoś lubi biegać, ktoś inny woli pójść na rower albo na basen, to moim, moja taka rada, zacznijcie od tego, co najbardziej lubicie, bo dzięki temu wyrobicie w sobie ten nawyk, będziecie to kojarzyć z czymś pozytywnym, a przy tym bardzo dużo innych aspektów również uda się zrobić. My często spacerując rozmawiamy o jakichś kolejnych naszych planach, projektach albo co chcemy zrobić, co chcemy poprawić, co fajnie wyszło.
gdzieś tam ustalamy sobie plan, a przy okazji jesteśmy na spacerze, oczyszczamy głowę, coś zamykamy w jakieś takie skategoryzowane punkty i daje nam to bardzo wiele korzyści, aczkolwiek to też już trochę chyba gdzieś tam dalej wyszedłem z tym tematem, ale wydaje mi się, że to jest na tyle istotne.
Nie, no pokazałeś jeszcze inne aspekty spacerowania razem.
Tak, można się umówić z koleżanką na kawę. Ja zawsze też podopiecznym swoim podpowiadam takie rozwiązania, albo nie wiem, wiemy, że mamy bardzo jaką, jakiegoś długiego kola w pracy i to będzie długo trwało i tak dalej, i tak dalej. No to równie dobrze możemy to zrobić spacerując. Mieć telefon, mieć słuchawki, z koleżanką spotkać się na kawę, ale na kawę na spacerze przy okazji.
To super rozwiązanie.
Więc jeżeli my też moglibyśmy rozmawiać teraz chodząc, spacerując, co jakiś czas siadając na ławce gdzieś w parku i może trochę tutaj cała
Świetny pomysł. Chodząc.
Ale na maile też można odpisywać chodząc, spacerując, więc
ekipa miałaby trudniej, ekipa miałaby trudniej, bo musieli tak, musieliby to jakoś łapać, to na pewno jest troszeczkę łatwiej porozmawiać o tym, więc fajnie jest wykorzystać ten spacer do różnych innych czynności, o których tak na samym początku nie myślimy, że mogę z kimś rozmawiać, wiem, że mam długą rozmowę przez telefon, ale skoro to wiem, mogę wyjść trochę wcześniej na zewnątrz i, i w ten sposób to zrobić.
Chodziliby razem z nami. Czyli powiedziałeś o tym, żeby zacząć od swoich preferencji, a nie od razu wymyślać typu, o tak, poszłabym na tą siłownię, ale gdzie, kiedy, gdzie, jak, w ogóle nie ma szans, no to już nic nie robię. Czyli wybrać to, co już jest najbliższe, możliwe i w
Dokładnie, no lepiej
i co
miarę...
nie, nie stawiajmy sobie na samym początku dużych przeszkód.
lubię. I to sprawia przyjemność.
My mamy takie tendencje, że albo nic nie robimy, albo od razu w drugą stronę, tak.
Albo grubo, albo wcale. <laughs>
Jak już wstaję z tej kanapy, to już po całości.
Czy to zależy, to jak nasz organizm funkcjonuje, bo są osoby, które wolą sobie takie mniejsze cele ustalać i to jest dla nich super.
No, to by było super, małe kroki, wielkie rezultaty.
I to jest ekstra, ale czasami są też takie charaktery, które mówią, dobra, albo od razu w ogóle od poniedziałku trzymam dietę, pięć treningów w tygodniu i wszystkie inne rzeczy dodatkowo, albo, albo w ogóle. Choć yy, jakby może nie mi oceniać, ale wiem, że często to się kończy źle, bo nie wykonasz jednej rzeczy i już tak, dokładnie i, i przerywasz te działania, więc, yy, więc lepiej podejść do tego po prostu tak yy, stopniowo.
I od razu nie możesz sobie wybaczyć tego. No tak. No to słuchajcie, to w takim razie jak podejść do tego stopniowo, a wy właśnie siedzicie na kanapie, to co byście zaproponowali jako taki początek siedzącemu Polakowi na kanapie?
Myślę, że dobrym i takim rozsądnym rozwiązaniem dla osoby siedzącej byłoby porozciąganie tych takich najbardziej spiętych struktur, w których myślę, że Bartek jest specjalistą najlepszym. I pokażę kilka takich ćwiczeń na start, żeby porozluźniać spiętą szyję, kark i to jak najbardziej możemy zrobić na kanapie.
Świetnie, mi się to też przyda.
To siedząc na, na kanapie, jak możemy zacząć działać, gdy, gdy dużo siedzimy na samym, i nie chcemy nawet z niej wstać, to naprawdę na samym początku możemy sobie pomóc z tym, chociażby żeby pozbyć się trochę bólu i dyskomfortu W okolicach szyi, karku, górnej części ramion bądź pleców w odcinku piersiowym. Także nawet na samym początku w ogóle to spróbujmy poprawić pozycję. Tak, dokładnie. Możemy spróbować przyjąć pozycję aktywną. Leciutko ściągamy łopatki, prostujemy głowę, aktywizujemy brzuch. Od razu gdy też ten sposób oddychania może być dużo łatwiejszy. Dokładnie. Możemy też pomyśleć o tym, możemy sobie w ogóle zrobić na początek jedno ćwiczenie oddechowe, próbując, jak już wiemy, że ten brzuszek jest leciutko aktywny, to wciągamy powietrze nosem i próbujemy, wyobrażamy sobie, że nasz brzuch rośnie.
Aha, ma rosnąć.
Zaokrąglony.
Tak.
Czyli przeponą oddychamy.
Tak jest. Próbujemy oddychać torem przeponowym. To też może być takie tak naprawdę ćwiczenie uspokajające, oddechowe, relaksujące po całym dniu pracy, więc naprawdę zaczynamy.
A, a przy okazji przydaje się, jak już wchodzimy w ten trening do, do ćwiczeń.
Tak jest. Jeżeli czujesz, że e, twój brzuszek rośnie wraz z wdechem, to znaczy, że e, udaje ci się oddychać tym torem przeponowym.
Dobrze. Oddycham tą przeponą.
Często w dzisiejszym świecie osoby e, oddychają bardzo płytko, gdzieś tutaj tym torem bardziej żebrowym, to jest to płytki oddech.
Jesteśmy kompletnie niedotlenieni.
Jesteśmy i niedotlenieni, i po, klatka piersiowa jest bardzo
Klatka piersiowa jest
Okrągło.
zaokrąglona, jesteśmy po prostu spięci. Często e, później z tego również e, się bierze e, problem w okolicach karku, w okolicach szyi, bo zaczyna e, nas boleć kark i nie wiemy, od czego to jest. Zaczyna za chwilę może od, od bólu karku i spięcia w tych okolicach może nas zaraz zacząć boleć głowa, więc
głowa.
Tak.
naprawdę to jest tak bardzo wiele naczyń połączonych, że warto na to zwrócić uwagę. Czyli mamy już ładną pozycję, ok. Zostańmy może przy tym karku i, i plecach, bo to często jest naprawdę duży problem. E, aktywna pozycja, delikatnie zaczynamy wprowadzać naszą głowę w ruch. Staramy się nie przesadzić z tym ruchem. Oczywiście może być tak, że w jednym kierunku łatwiej nam troszeczkę zgiąć głowę, zrotować, skręcić, a, a w drugą, w drugą stronę już może być to delikatnie trudniejsze. Ok, udało nam się troszeczkę rozruszać. Możemy spojrzeć cał, maksymalnie w prawą stronę.
Tak, żeby patrzeć do tyłu, czy jak?
Ok. No, bo jeżeli masz taką możliwość, to spróbuj spojrzeć do tyłu, ale widzę, że to chyba nie będzie aż takie proste, żeby spojrzeć za siebie.
To będą idealne ćwiczenia dla Ciebie.
No, w którą stronę czujesz, że twoje, twoje karki, twoja głowa łatwiej się...
Tutaj jest gorzej, a tu jest łatwiej.
Tutaj jest gorzej. No widzisz, czyli już możesz od razu z, wykonać...
Tutaj ciągnie mnie bardzo.
Dokładnie. I to już ci gdzieś ogranicza ruch. Tak samo działają wszystkie inne struktury naszego ciała. To nie działa tak super symetrycznie.
Tak.
U ciebie jest to prawa strona jest bardziej bolesna, tak?
Tak, tutaj.
Mhm. To teraz spróbuj delikatnie nawet tylko włożyć prawą, tak jest, pod prawy pośladek.
Pod prawą? Mhm.
Mamy tą ładną, aktywną pozycję tułowia, już mamy ten lekko zaktywowany brzuch, super, jesteś bardzo wyprostowany, od razu, e, wiesz, wyższa, trzy cztery centymetry.
Szaleństwo.
I teraz delikatnie przykładając e, dłoń w okolicach e, ucha, delikatnie ściągamy głowę do boku. Za chwilkę zaczniesz czuć rozciąganie, no właśnie.
Czuję, czuję. Mhm. Ciągnie mocno.
Dokładnie, więc uważaj tylko, żeby nie przesadzić z tym ruchem.
Aha, żeby nie przesadzić, dobrze.
Tak, tak, dokładnie. Tak jak mówiliśmy, małymi krokami,
sześć siedem na dziesięć, nie więcej.
Okej.
nie, nie za mocno ten obszar jest u Ciebie zapewne, tak jak i u większości z nas, dość często nadwyrężany, przemęczony, właśnie spięty. I spróbujmy teraz to, to samo wykonać w drugą stronę. To już będzie pierwszy taki etap do tego, żeby się trochę pozbyć bólu karku. Może się okazać, że przy zwróceniu u, u, uwagi na, na ten obszar za jakiś czas pozbędziemy się może bólu głowy, bo zaczniemy w inny sposób oddychać. E, odrobinę rozluźnimy struktury, które są najbliżej właśnie e, karku i szyi. A teraz e, dodamy jeszcze tylko jedną progresję. Znowu sobie zamienimy stronę. Do tego ruchu, który mieliśmy przed chwilą, lekka rotacja głowy. Chwytamy w podobnej okolicy i to, co chciałbym, żebyście e, poczuli, poczuły, to rozciąganie w takiej tylno-bocznej e, części naszego karku. To jest część wstępująca później mięśnia czworobocznego.
Okay. Tu jest łatwiej.
Widzę, że już... Okej, super. I teraz próbujemy za chwileczkę na drugą stronę. Starajmy się to wykonywać ruchem jednostajnym, nie, nie takim pulsacyjnym, tylko jedno, w jedno raz dodajemy siłę i zostawiamy pozycję. Przytrzymujemy troszeczkę dłużej niż tutaj wykonujemy to każde powtórzenie, ale chciałbym, żeby to w miarę sprawnie nam poszło. Nawet ja wykonując też nie wszystkie te powtórzenia, które wy robicie, już czuję, że ten kark jest znacznie luźniejszy. I za chwilę możesz spróbować jeszcze raz spojrzeć na słoneczniki. Jeszcze, o, naprawdę widzę, że, że jest różnica, jeżeli chodzi o, o, o chociażby już też zakres twojego ruchu.
Wow, jest różnica. Już widzę więcej z tyłu.
Widzisz więcej z tyłu, dokładnie.
Rewelacja.
I teraz już jest chęć, żeby zacząć ćwiczyć.
Od razu.
<laughs> Startujemy z takim domowym treningiem, który zajmie nam dosłownie kilka minut. Możemy go zrobić wszędzie, bo jedyne, czego potrzebujemy, to krzesło albo kanapa. Ustawiamy sobie stopy na szerokość bioder, stoimy dosyć blisko kanapy bądź krzesła i zaczniemy od przysiadów, pamiętając, żeby najpierw wypychać biodro do tyłu, bez wypychania kolan do przodu.
No super. Wejdź troszeczkę głębiej.
Tak jest, bliżej.
O, właśnie, super.
I staramy się mocno wypychać biodro do tyłu.
Fajnie.
Tak jest.
Tak, żebyś się pewnie czuła. Czyli może być jeszcze troszkę głębiej.
Pamiętaj też, żeby trzymać proste plecy, ściągnięte łopatki. Tak jest.
Super.
I staramy się wykonać około piętnastu takich ruchów. Angażujemy mocno tutaj głównie dolne partie ciała, pośladki, uda pięknie pracują. I z wydechem wracamy na górę. Wdech przeponą, wydech podczas wstawania.
Jeszcze cztery, trzy, jeszcze dwa, jeszcze jeden. Super, świetnie. Rozluźniamy nóżki, rozluźniamy pośladki i przechodzimy teraz do ćwiczenia numer dwa. Kładziemy sobie jedną nóżkę na naszym podwyższeniu. Przechodzimy troszeczkę bardziej do przodu. Ręce na biodra, aktywujemy pośladki i schodzimy nisko do zakroku. Oczywiście w wersji łatwiejszej z partnerem.
Z partnerem, w wersji łatwiejszej z partnerem i na luzie sobie idziemy w dół.
Super.
Hop. Super.
Powolutku.
Pilnujemy, żeby kolano nie chciało wpadać do środka. Nie musisz iść do samej podłogi.
Nie zamykamy klatki piersiowej.
Brawo.
Matko, jutro się nie ruszę.
Już tylko trzy.
Ja!
Dwa.
Mamy to.
Moje uda!
Super. Druga nóżka.
Brawo. Chwila luzu.
Zakwasy jutro będą.
Nie rusza się nic!
Trudniejsza wersja na kanapie. Łatwiejsza z partnerem, także trzeba się motywować wzajemnie. Właśnie ci pokazujemy, jak to robimy, nie? Ciągniemy, ciągniemy się za ręce i...
Tak. I Marzenka, ustaw sobie palce prawej stopy na wprost. Dokładnie.
Jeszcze gorzej.
I startujemy.
Same utrudnienia.
A na spokojnie, nie musisz aż tak strasznie niziutko na samym starcie.
Powolutku.
Możesz troszeczkę pociąg- pociągnąć rękoma moje ręce, będzie ci łatwiej.
Taty.
Miały być łatwe ćwiczenia. To zaraz krzywdę sobie zrobimy. Okej, mamy to.
Super. Ekstra. Teraz przechodzimy sobie, teraz przechodzimy sobie przodem do kanapy. Ustawiamy dłonie w linii z ramionami. Przechodzimy do takiej pozycji. Bardzo ważna rzecz. Pamiętamy, żeby nie wyginać pleców, tylko podkręcamy miednicę, czyli pośladki, brzuch są napięte i z wydechem będziemy przyciągać kolana do klatki piersiowej.
Tak jest.
Ustawiamy ładnie pozycję.
Troszkę niżej bioderka.
Tak jest.
Bioderka troszkę niżej, tak żebyś poczuł. O właśnie, zobacz, teraz tak sobie pozwolę cię trochę skorygować.
Świetnie.
Podkręcamy w drugą stronę, w drugą. O właśnie, napinamy dokładnie. Napiąłeś przed sekundą pośladki i brzuch. Super, czujesz już trochę brzuch? Ekstra i trzymaj tą pozycję i naprawdę to będzie bardzo efektywnie wykonane ćwiczenie. Przede wszystkim musisz czuć, że pracują twoje mięśnie brzucha. Nie, nie gdzieś tam się jakoś strasznie nie, nie spina, jeżeli chodzi o ruch. Kolano idzie do klatki piersiowej. Myśl o brzuchu, jeżeli się pozycja popsuje, to chwila luzu. O właśnie! Oddech, podkręcamy, napinamy brzuch, napinamy pośladki i dwa ładne powtórzenia. Po pierwsze jakość, a dopiero później Ilość. Super.
Super, brawo.
Mamy to.
Bardzo Wam dziękuję za taką inspirację, za to, że pokazaliście takie krótkie, proste ćwiczenia, które już nam dają większą rotację i trochę więcej luzu. No i też świetnie, że powiedzieliśmy o tym, że przy okazji można fajnie pooddychać w inny sposób. Od razu teraz inaczej siedzę. Myślę, że wszyscy widzicie, że ja już inaczej siedzę.
No teraz to już w ogóle siedzisz lepiej niż my. <laughs>
No i jeszcze pochwała trenera, słuchajcie, nieoceniona sprawa. No dobrze, bardzo Wam dziękuję, że zechcieliście przyjść, pokazać nam, jak lepiej, zdrowiej i pełniej żyć.
A my bardzo dziękujemy za zaproszenie.